Tym razem dofinansowano zakup aut dla Straży Pożarnej i Policji. Strażacy dostali 2 auta, a policjanci aż 5 samochodów. Ich zakup sfinansowały nie tylko gminy i starostwo chrzanowskie, ale także komendy wojewódzkie Straży Pożarnej i Policji. Komendanci obu jednostek w Chrzanowie nie kryli zadowolenia. Jak podkreślał Tomasz Zając, komendant chrzanowskich stróżów prawa, była to trafiona inwestycja.
Te pieniądze, które samorząd wspiera policję i przekazuje, są dobrze zainwestowane. No nic innego nie jest ważniejsze niż bezpieczeństwo, bezpieczeństwo obywateli, mieszkańców. To pozwala na właściwy rozwój. I tak dzisiaj, tak i w przyszłości mam deklarację, że samorząd będzie wspierał policję.
Dzięki tym nowym nabytkom chrzanowscy strażacy nie mogą już narzekać na braki sprzętowe, zwłaszcza jeśli chodzi o wozy strażackie. Będą teraz w stanie uczestniczyć nawet w bardzo trudnych akcjach ratowniczych.
Każdy nowy samochód wynika z normy, to nie są chcieństwa komendantów, dowódców, natomiast ściśle określone normy, które nam narzucają taki, a nie inny sprzęt. Powodzenie akcji to nie tylko duża gaśnica, potężny, ciężki dźwig, ale również drobniejszy sprzęt, który pozwoli przerzucać ludzi, dodatkowy sprzęt, który jest potrzebny, bo sytuacja się zmieniła. Ja w tej chwili już nie przewiduję zakupów czy powiedzmy doposażania sprzętu w dodatkowe siły i środki, współpracę ze starostą, zarządzaniem kryzysem, jakie robimy, staramy się pozyskać dodatkowy sprzęt na zasadzie porozumień, bo tu logika tkwi w tym, że nie wszystko musi być w garażu straży pożarnej czy policji. To jest jedno rozwiązanie. Drugie to jest to, że zbliżają się Mistrzostwa Euro 2012. Tutaj z niepokojem mogę patrzeć na sprzęt ratownictwa technicznego, do cięcia samochodów, nożyce. Tu nie sprzęt mam po prostu przestarzały, natomiast on już nie spełnia wymagań nowoczesnych rozwiązań konstrukcji samochodów. One są coraz bezpieczniejsze, a więc trudniejsze do otwarcia.
Strażacy dostali lekki samochód typu bus, służący do przewozu osób i ładunku. Jest wyposażony m.in. w sprzęt łączności bezprzewodowej. Ma służyć do przewozu strażaków na szkolenia i ćwiczenia, a także podczas akcji do transportu np. substancji neutralizujących skażenie czy innych materiałów gaśniczych. Auto wykorzystano już raz podczas akcji we wrześniu ubiegłego roku do przewozu prowiantu dla strażaków uczestniczących w akcji związanej z płonącą cysterną. Samochód, który zakupiono do straży, kosztował 85 tysięcy złotych, a jego zakup sfinansowało Chrzanowskie Starostwo i Komenda Wojewódzka Państwowej Straży Pożarnej w Krakowie. Drugie auto to również lekki samochód operacyjny. Głównie będzie wykorzystywany do przewozu dowództwa podczas akcji i przy ćwiczeniach. Kosztował 55 tysięcy złotych, a pieniądze na jego zakup wyłożyły 3 gminy: Chrzanów, Libiąż i Trzebinia.
Podczas uroczystego przekazania wozów, które odbyło się w siedzibie Chrzanowskiej Straży Pożarnej, samorządowcy usłyszeli dziękuję i przekazali kluczyki do nowych samochodów zarówno dla strażaków, jak i dla policjantów. Auta zostały także poświęcone, a nad kierowcami ma czuwać święty Krzysztof. Wkrótce Straż Pożarna ma otrzymać jeszcze jeden nowy samochód z Komendy Wojewódzkiej. Strażacy nie mogą więc już narzekać. Zupełnie inaczej sytuacja wygląda w policji. 5 przekazanych aut nie rozwiąże jeszcze ich problemów. Tabor, jakim teraz dysponują, w dużej mierze kwalifikuje się już do wymiany. Zresztą komendant Stróżów Prawa przyznaje, że w ubiegłym roku niemal nie było tygodnia, by nie zdawał samochodu, który już nie nadawał się do użytku.
Długo jeszcze potrwa, zanim będę miał pełen stan, natomiast no jest to światełko w tunelu, że ten sprzęt będzie systematycznie wymieniany. Tylko dla przykładu powiem, bo to w przypadku Straży Pożarnej jest inaczej. Średnio jeden radiowóz u mnie w policji w ciągu miesiąca ma przebieg 6000 km. Czyli można przeliczyć, że w ciągu 4-5 lat te samochody będą już praktycznie zużyte. A mamy na stanie samochody już kilkunastoletnie z przebiegiem 700-800 tysięcy, które do dzisiaj jeżdżą i dbamy, staramy się dbać o nie. No myślę, że już w tej chwili zostaną zdane, ale to jest nasza rzeczywistość.
Otrzymane wozy komendant będzie chciał rozdzielić także na komisariaty. Na pewno wystąpi też o przydział kolejnych aut dla jednostki i ponoć takie deklaracje są. Już teraz jednak komendant małopolskich policjantów, młodszy inspektor Andrzej Rokita, zapowiedział, że ma nadzieję, iż nowy sprzęt wpłynie na poprawę bezpieczeństwa w powiecie i zamierza z tego rozliczać komendanta chrzanowskich policjantów. Stróże prawa otrzymali Volkswagena Passata wartego 85 tysięcy złotych, którego zakup sfinansowały wszystkie gminy powiatu i starostwo. Auto będzie do dyspozycji drogówki i można je będzie spotkać na terenie całego powiatu chrzanowskiego. Jest też przystosowany do montażu wideorejestratora. Ponadto policjanci dostali Fiata Bravo. To ma być samochód operacyjny referatu kryminalnego w trzebińskim komisariacie. Zakup auta w 60% sfinansowała gmina Trzebinia, wydając na ten cel około 32 tysięcy złotych. Z kolei pozostałe 3 auta zakupiono z funduszy Komendy Wojewódzkiej Policji w Krakowie. To radiowóz marki Kia, Fiat Ducato wart 110 tysięcy złotych z przeznaczeniem do konwojów i Opel Vivero, który na pewno zostanie na terenie KPP w Chrzanowie i ma być wykorzystywany m.in. do transportu policjantów na szkolenia czy do ochrony imprez. Przekazane w tym tygodniu policyjne radiowozy zakupione przy wsparciu samorządów to nie jedyne inwestycje lokalnych włodarzy stróżów prawa. W ubiegłym roku samorządy z terenu powiatu i starostwo wsparły chrzanowską policję na łączną kwotę 730 tysięcy złotych, przeznaczając pieniądze m.in. na dodatkowe płatne piesze patrole policyjne.
Z wyliczeń komendanta chrzanowskich stróżów prawa wynika, że w przeliczeniu na jednego policjanta to wsparcie wyniosło około 3000 zł w ciągu roku. W tym roku samorządy znów planują finansowe zastrzyki dla policji. Wkrótce komendant podpisze porozumienie na dodatkowe płatne policyjne patrole. Gmina Chrzanów chce na ten cel przeznaczyć 200 tysięcy złotych.